No i pędzimy z nadrabianiem zaległości, z podsumowaniami. Tym razem nerdowskie podsumowanie lutego, tak, tak, lutego. Część druga, czyli gry komputerowe, gry planszowe, książki yy, i gry R P G. Zapraszam serdecznie. Nie przedłużając, te materiały będą po kolei się pokazywały, gdy będziemy nadrabiali i luty, marzec i kwiecień. Nie we wszystkich miesiącach będzie taki podział, tradycyjny dla mnie podział na filmy, seriale osobno, reszta osobno, ponieważ w niektórych miesiącach, szczególnie tych filmów i seriali nowych, było na tyle mało, że nie ma sensu dzielić. Ale póki co w marcu ten podział, e, przepraszam, ale póki co w lutym ten podział jest. No i teraz zaczniemy część drugą, tradycyjnie od gier planszowych. A zaczniemy od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego Leśnego Rozdania. dwa tysiące dwudziesty trzeci, no to premiera. E, I to jest gra, która ma swoją polską wersję, bo miała polską premierę. Wydawnictwo Rebel wzięło się za ten tytuł. Bardzo ładnie wydana gra o zbieraniu settingów tak naprawdę. Zbieramy sety drzew, obok tych drzew możemy sadzić krzaki, obok tych drzew możemy e, sprowadzać jakieś dziki, jelenie, a tak naprawdę punktację, mnóstwo punktacji. Za drzewa tego typu, za jelenie plus dziki, jak dziki to e, jakieś tam e, żołędzie, żeby te dziki zbierały i tak dalej. Mamy ryneczek, całkiem prosty mechanicznie, e, z tego ryneczku zbieramy karty, jak się ryneczek w pewnym momencie zapełni, te karty są usuwane, pojawiają się nowe i tak dalej, i tak dalej. Po iluś tam rundach, no teraz nie pamiętam dokładnie, podsumowujemy. Ilość punktów około sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt, dużo punktów tu liczymy, dużo tego liczenia. Przepiękne ilustracje, bardzo takie naturalistyczne. Generalnie jest to taki ciąg gier e, o przyrodzie. Czy to o ptaszkach właśnie, czy to o roślinkach, czy to o jakichś sadzonkach i tak dalej, a w tym przypadku o lesie. O zwierzątkach, o roślinkach w lesie. Można się teraz spo-, też sporo nauczyć, no bo mamy tam nazwy tych drzewek, tych krzewów, tych ptaszków, tych nietoperzy, tych dzików i tak dalej. Nazwy i takie zwyczajowe, i nazwy łacińskie, więc też jest werstw, jest część edukacyjna. Gra się to przyjemnie. To oczywiście to jest kwestia takiego podejścia do typu gier. To nie jest po prostu ten typ gier, który ja uwielbiam. Nie jest to absolutnie typ gier mojego pierwszego wyboru. Ale jak ktoś zaproponuje, z chęcią zagram. To takie rodzinne, to jest tytuł rodzinny, może ciut rodzinny plus, ale wydaje mi się, że jak zagram, zagramy nawet z mniejszymi dzieciakami raz czy dwa, to one też załapią, na czym to polega, więc bardziej jednak stawiałbym rodzinny niż rodzinny plus. Bardzo przyjemny w tej kategorii, bardzo polecam, więc kciuk w górę.
Oskubani, czyli e, gra karciana, gra planszowa e, polskiego wydawnictwa, znaczy od polskiego wydawnictwa Muduko, bo oni są polskim wydawcą, oryginał powstał w dwa tysiące dziewiętnastym, prosta Party Games, prosta. Wykładamy kurki w odpowiednich kolorach przed siebie, musimy mieć odpowiedni kolor kurek, żeby kto pierwszy zbierze taki kurnik z odpowiednimi kurkami, to wygrywa. No ale teraz mamy karty, żeby tutaj te kurki podkradać, żeby te kurki się mieszały, że to od lewej, to od prawej, a tu blokujemy, że ktoś nam kurki nie pod-, podebrał, a tu mamy psa strażniczego, a tu jakiegoś kogucika, który te przymi kartami przesuwa i tak dalej. Bardzo prosta, bardzo radosna i śmieszna gra Party Games. Party Games znowu, no nie są moim pierwszym wyborem, już nawet gry rodzinne prędzej wybiorę, tak jak Leśne Rozdanie niż Oskubani, ale są w tej kategorii przyjemne, fajne rysuneczki, fajne do pośmiania się, postawicie tam napój bezalkoholowy obok, ale coś tam bąbelkuje i tak dalej, będziecie się naprawdę przyjemnie bawić. No i bez tych napoi różnego rodzaju z dzieciakami też się będziecie świetnie bawić. Bardzo serdecznie polecam, zawsze, że, zważywszy, że gry od Muduku są zawsze pięknie ilustrowane i bardzo przyjemnie wydane, w małych pudełkach dużo zabawy. Zatem, no w tej, ponownie, swojej kategorii, kciuk w górę. Dragonkeepers. To premiera dwa tysiące dwudziesty trzeci i to miało mieć polskie wydanie. Ja sobie tu wpisałem, że polskie wydanie Galakta, ale ja nie jestem pewien, czy to już Galakta ostatecznie wydała. Poprawcie mnie w komentarzach, czy ostatecznie to wyszło po polsku, czy nie. Żeby nie było, to jest gra też karciana o małych y, smoczkach i dużych smokach, które przywołujemy za pomocą wspólnej księgi czarów. Tak naprawdę mamy dwie talie, w których mamy poukładane karty. Ta pierwsza wierzchnia karta jest odkryta i te dwie karty decydują o tym, jakie smoki możemy wyłożyć. I co więcej, jest tu fajny mechanizm, że jeśli nasz jest runda przeciwnika i on wykłada pewną kategorię smoków, na przykład różowe, cztery, czy to coś tam, nie, nie tak po prostu wykładamy, wszystko zależy od tego, jakie mamy karty tu u góry, jakie smoki możemy wyłożyć i w jakiej ilości, o tym decydują te karty, ale trochę tymi kartami możemy manipulować, czyli przewijać strony księgi czarów, by pojawiły się albo inna ilość kart, y, tych smoków, albo inna kategoria smoków do wyklucia się w naszej, w naszym tableau. No ale fajny jest mechanizm ten, że jakby jeśli gracz, którego jest runda, wykłada jakieś karty, to ten gracz po drugiej stronie ma prawo odpowiedzieć, czyli wyłożyć swoje, oczywiście nie tak po prostu, które chce, ale adekwatnie do zasad, podobne do tych, które wyłożył gracz naprzeciwko, więc jest akcja, reakcja, akcja, reakcja. Poza tym, jak już mamy pewną ilość kart danego typu wyłożonych, to już wykładać ich nie możemy. I przeciwnik widzi, aha, niebieskich już wykładać nie możesz. Więc jeśli ja wyłożę niebieskie, to ty nie zareagujesz, nie zdobędziesz więc punktów w mojej rundzie i tak dalej. Jest trochę kombinowania, przyjemne rysunki, choć powtarzalne, jest trochę... Du- można jakby, to jest tytuł, w który jeśli wam przypadnie do gustu, można grać z mechanizmem jeszcze jedna partia, jeszcze jedna partia, jeszcze jedna partia. Jeśli oczywiście ogólnie wam się to spodoba. To jest przyjemne w obcowaniu. Znowu nie urwało mi <laughs> włosów, widzicie, że wciąż je mam, czupryna wciąż się trzyma mocno, więc to nie jest tytuł, który serdecznie będę wam wszystkim polecał, tak, ale jak będziecie mieli okazję, zagrajcie, kciuk w górę.
Hen daleko, premiera dwa tysiące dwudziesty trzeci, mam to napisane, ponoć była. Jest polskie wydanie, no bo hen daleko, jest. E, I teraz to jest tytuł, co do którego mam taką teraz dziwną informację, już wam tłumaczę, o co mi chodzi. Niedawno były ogłoszone nominacje do Spiel des Jahres, czyli no dla wielu najważniejszej nagrody, przynajmniej w tym, e, europejskim, e, em, ryneczku gier planszowych. E, I co więcej w kategorii gier zaawansowanych. I to jest bardzo dziwne. Hen daleko w kategorii gier zaawansowanych? Na sto procent nie. No ale okej, nie ja wybieram, nie jestem jury, proszę bardzo. Co tam chcecie, to macie. Dalej, przyjemna gierka o odwróconym działaniu. Innymi słowy, yy, na każdej takim kafelku, czy tej karcie małej mamy numerek oraz jakieś ikonki. I potem będziemy punktować za ileś tam ikonek tego typu ileś punktów. Za te ikonki razy dwa to ileś punktów. Jeśli danego koloru tyle mamy, to ileś punktów. Tylko że cała sztuka polega na tym, że my najpierw te karty wykładamy, zdobywamy je, po czym zabieramy je według numerków, które mamy wcześniej ustalone, które zresztą na kartach są napisane. Więc ryneczek jest taki, jak wybiorę niską kartę, to potem będę mógł szybciej wziąć kartę, albo wyż, albo, czyli zastanawiamy się, jakie karty wybrać nie tylko ze względu na samą kartę, ale do jakich, jak szybko będziemy mieli do tego ryneczku dostępni w przyszłej rundzie, do tych nowych kart, które się tam pojawią, ale co więcej, my je wykładamy, nie wiedząc, co będzie dalej, więc wykładamy je w tą stronę, a odpalamy je potem w drugą stronę. Więc jakby mamy odwrotne myślenie, że tutaj sobie poukładam, ale dopiero na końcu będzie efekt, więc jeśli na początku na przykład mam kartę, która mówi za każdego kaktusa w moim tablo dostanę dwa punkty, to to nie ma sensu, bo ta karta zostanie odpalona na koniec, jako ostatnia i nie ma żadnych kaktusów po niej. Rozumiecie już, o co chodzi? Taką kartę dobrze jest zdobyć na koniec, ale nie wiemy, czy taka karta będzie na koniec. Więc jest to trochę losowe, bo musimy wiedzieć, co na rynku jest, musi nam się podejść pod ryn- na rynku, nie wszystkie karty są wykładane. Trochę kombinacji, czy chcemy mieć wysoką inicjatywę, niską inicjatywę, żeby mieć dostęp do tych kart. No i patrzymy, tak odwrotnie liczymy, żeby te karty, które mają maksować, które są tym mnożnikiem, były na końcu, a potem te ikonki, które mają być mnożone, czy te kolory, które mają być mnożone lub dodawane, żeby były na początku i to bardzo często się nie zgrywa. Przyjemne do liczenia, szybkie, bardzo przyjemny tytuł. Spróbujcie sami. Oczywiście w swojej kategorii, ponownie, to powtarzam się, nie? Przy tych wszystkich grach. Kciuk w górę. First in Flight. E, gra, e, która premierę miała swoją w dwa tysiące dwudziestym trzecim i ona nie ma polskiego wydania. A szkoda, bo to jest świetna gra, którą, jeśli dobrze pamiętam, wybrałem w ogóle na grę lutego. Tak, to chyba moja gra lutego dwa tysiące dwudziestego piątego w tym podsumowaniu comiesięcznym najlepszych gier, e, które mm, prezentuje Gambit na swoim kanale, gdzie mnóstwo kanałów, być może nawet wszystkie kanały około planszówkowe i planszówkowe prezentują swoje gry miesiąca. Więc First to Fly była moją grą.
Push Your Luck, świetny temat, czyli e, prekursorzy lotnictwa, którzy budują pierwsze samoloty i starają się polecieć jak najdalej. Ile metrów, tam dziesiątek metrów jesteś w stanie polecieć swoim prototypowym samolotem. I Push Your Luck. Jeszcze ciągnę, jeszcze... O! Kurde, uszkodzenie statku, samolotu. To może lecieć dalej, a może już lądować. Bo jak polecę dalej, będą kolejne karty uszkodzenia, mogę się rozbić. Bo czasami karta spowoduje jeszcze konglomerację jakichś problemów i nasz, stat-, nasz samolot się rozbije. Ale ryzykować, no bo dosyć blisko poleciałem, a im dalej polecę, mogę zdobyć tytuł, gram przez cztery rundy, jak zdobędę tytuł, dostanę dodatkowe pieniądze. A na co będę wydawał dodatkowe pieniądze? Żeby y, zatrudnić nowych pracowników, żeby karty w mojej deku, którego, którego używam za każdym razem, kiedy próbuję wzlecieć i przekroczyć tą odległość, by polecieć no, moim prototypem jak najdalej, żeby ten deck był lepszy. Więc karty usprawnień, karty lepszych, lepszych pilotów, karty sponsorów i wszystko na ten czynny sposób ma wzmacniać mój ten deck, żebym potem jak wykładam ten deck, żebym jak najdalej tym deckiem doleciał. Bardzo przyjemne zasady, bardzo proste, system rzeki, czyli wszystkie te akcje są opisane, wiecie, w takim rządku i zawsze akcja ma ten, który ma swój pionek na końcu. Czyli ja robię akcję, mogę przesunąć sobie do dowolne pole, dowolnej akcji, ale potem jak będę na przykład dziesięć pól dalej, to będę czekał, aż ci inni po polu, po polu, po polu będą się poruszali. Dopiero jak mnie miną i ja będę ostatnim graczem, będę ponownie miał akcję. Bardzo lubię ten mechanizm rzeki, bo to tak się potocznie nazywa, e, który teoretycznie daje swobodę, a tak naprawdę nieustanne kombinowanie. Pojadę tu, to im zablokuję, to pole już jest niedostępne dla nich, ale czy dla mnie było ważne? Pojadę daleko, to będę długo czekał z akcjami, a w tym czasie oni tam po, po, po akcji, po akcji będą mogli robić. Pojadę blisko, no ale blisko są tylko mniej istotne dla mnie akcje. Bardzo zależy mi na tamtej. Jak pojadę tu blisko, to może ktoś inny wskoczy na tamte pole, na którym zależy mi bardziej i będę miał to pole zablokowane. No i dupa blada. Więc jest trochę decyzyjności, decyzyj-, decyzyjności, bardzo dużo klimatu, naprawdę. Nie da się naprawić, bo tam staramy się naprawiać ten statek, nasz samolot, to jest tym statkiem ciągle, samolot po każdym locie i usuwać z tej talii uszkodzenia, ale to tak prosto nie jest, zawsze jakieś uszkodzenia będą. Co więcej, jak zdobędziemy upgrade naszego statku, no to z tymi upgrade'ami zawsze tam się czują jakieś nieznane z nowej talii uszkodzonka, tak, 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 idealnie to nie będzie. To są w końcu prototypy. Świetna zabawa, e, jeśli lubicie push your luck i budowanie swojego deku, i ten system rzeki, i ten klimat projektowania nowych, dziwnych projektów samolotów, tych pierwowzorów naszych współczesnych, e, samolotów, no to absolutnie serdecznie Wam polecam. Serdecznie. W tej kategorii zdecydowany kciuk w górę, zdecydowany. No i na sam koniec prototyp od mojego dobrego przyjaciela, kumpla Adama Strzelskiego, którego możecie znaleźć z innych prototypów, najczęściej wydawanych przez Trefl, no ale ostatnimi czasy robi też różne inne, różne inne rzeczy i czasami mam okazję pograć te prototypy. I takim prototypem jest na przykład prehistoryczne zoo.
Żeby nie było. Tak jak jest to prototyp, co zaraz zobaczycie na zdjęciach yy, i wykonany jeszcze prototypowo, taki tytuł, nie przywiązujcie się absolutnie. Co to z tego będzie, a może nic nie będzie, jaka będzie przyszłość tej gry, pojęcia nie mam, ale gra się naprawdę przyjemnie. W największym uproszczeniu pierwsze skojarzenie, które będziecie mieli od razu grając, to jest Carcassonne. Ale to jest tylko skojarzenie, ponieważ mamy kafelki i dokładamy je na planszę zgodnie z zasadą, że trawka do trawki, ogrodzenie do ogrodzenia, dróżka do dróżki i tak dalej, i tak dalej. I to jest to skojarzenie z Carcassonne. I układamy kształty, tak naprawdę ogrodzenia, zamknięte wybiegi, w których to potem umieścimy prehistoryczne zwierzęta, no bo prehistoryczne zoo. Ale to są jedyne skojarzenia, bo tak naprawdę nie mamy tutaj macanda z woreczka i wyciągamy i co z tym zrobimy, albo jakiegoś własnego stosu kafelków, tylko mamy ryneczek, na którym są dostępne kafelki, które możemy wziąć, ale im głębiej chcemy w ryneczek sięgnąć, to musimy kłaść monetki, więc inne osoby, które potem wezmą te kafelki, na których zostawiliśmy monety, żeby dobrać się do tego dalszego kafelka, no to biorą już kafelki z monetkami. A po co są monetki w tej grze? Bo jak zamykam dany wybieg, no to mogę z ograniczonej puli kupić za monetki właśnie jakieś zwierzę, czyli zasponsorować zwierzę do tego wybiegu. I to za te zwierzątka są punkty, więc są potrzebne pieniądze, by w momencie, kiedy zamykam i tylko wtedy ja mam prawo, wykupuję zwierzątko do tego zamkniętego, yy, zamkniętego wybiegu. Jeśli tego nie zrobię, to mogą zrobić inni gracze, ale tak się raczej nie robi. Tak się gra, że jeśli już zamykasz, to masz odpowiednią już kwotę, by kupić tego czy innego wybranego zwierzaka, który tam czeka. Ale to nie koniec przyjemności, ponieważ wcześniej inni gracze mogą podejrzewać, że już niedługo ten, ten wybieg zostanie zamknięty. Albo że ten wybieg to wygląda, że będzie duży wybieg, bo zwierzęta mają ograniczenie. Małe zwierzątka mogą być na małych wybiegach, ale duże zwierzęta wymagają dużych wybiegów, więc to nie tak, że w każdym wybiegu zamknę dowolne zwierzę, a te duże zwierzątka dają więcej punktów. No więc zastanawiam się, jak to wygląda. Może ja sam tego wybiegu nie zamknę, mogą to zrobić inni, ale czy to się spodziewamy, że to będzie duży wybieg, mały wybieg, czy ten, który ostatecznie zamknie ten wybieg, w związku z tym dostanie dużo punktów, czy nie? I mamy pulę, ściśle określoną pulę żetonów punktów zwycięstwa tak po prostu. I możemy w dowolnej chwili w swojej rundzie położyć do niezamkniętego jeszcze wybiegu na przykład czwórkę. I potem jeśli ktokolwiek zamknie ten wybieg, to niezależnie od tego, że punkty zwycięstwa dostanie osoba, która umieści tam za pieniądze zwierzaka, to punkty zwycięstwa zdobędą ci wszyscy, którzy wcześniej umieścili tam swoje żetony. Dodatkowe punkty, bo oni zakładali, tak się założyli z grą, a tak naprawdę obserwując, co się dzieje na, w grze, że ten zostanie zamknięty i to całkiem nieźle. Co powoduje mnóstwo fajnych mechanizmów. Bo naprawdę wyobraźcie sobie taką sytuację, że na przykład gracze wszyscy wrzucili mnóstwo wysoko wartościowych żetonów do jakiegoś niezamkniętego jeszcze przestrzeni i nagle okazuje się, że odstraszyli tym tego ostatniego klienta, który jedyny ma pieniądze, żeby kupić super mamuta, żeby zamknąć ten wybieg i tamtego mamuta postawić, bo okazuje się, że on wyłoży kasę, postawi tego mamuta, a ci wszyscy wcześniej wrzucili tam tyle punktów, Że mi się to będzie, zamknięcie będzie mu się mniej opłacało niż tym, którzy tam zagrali te żetony. Więc czasami jest to nawet taktyka odstraszania od zamykania danych wybiegów, żeby gracz, który tam zainwestował, już tam kombinuje, czai, już ma pieniądze, to go odstraszmy, wrzucamy. Albo właśnie wyczuwanie, że ktoś zaraz zamknie ten wybieg, więc tam dobrze się dorzucić z żetonami. Co ważne, jeśli ja zamykam wybieg, to wtedy moje punkty wcześniej tam położone, te takie dowolne żetony, nie punktują, więc nie da się jednocześnie i się um- założyć, że ktoś ten wybieg zamknie, po czym samemu to zamknąć i wtedy punktujemy z dwóch stron. I za zwierzaka, i za punkty. Tak dobrze to nie ma. Bardzo przyjemna rozgrywka, no ma się to skojarzenie z Carcassonne, ale ja Carcassonne nie lubię. Mm. A tu, w to mi się gra bardzo przyjemnie. Ok, słuchajcie, teraz przejdziemy do gier komputerowych. No i ponownie strategia, tym razem Old World, czyli taka odnoga gier cywilizacyjnych. Pierwotnie, kiedy włączamy ten tytuł, mamy wrażenie, ot, kolejna wersja cywilizacji Sida Meiera. Tymczasem nic bardziej mylnego. Oczywiście tutaj budujemy jednostki, podbijamy jakieś tereny, rozbudowujemy miasta, upgrade'y tych miast i tak dalej, i tak dalej. Czyli taka typowa cywilizacja. Ale co jest absolutnie unikatowego w Old Worldzie, to ogromna warstwa fabularna eventów i wydarzeń dotyczących całej masy członków naszej rodziny, innych rodzin w naszym państwie, wzajemnych relacji, małżeństw, innych rodów, innych krajów, które nas otaczają i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam tak, w żadnej grze cywilizacyjnej nie miałem jeszcze czegoś takiego, że e, m, nagle umiera mi mój syn, następca tronu. Okej, wydarzenie losowe, umarł. Po czym po kilku latach umiera mój drugi syn. Okej, coś jest nie tak. Po czym w wyniku wydarzeń losowych, które są nie tylko losowe, ale my nieustannie mamy opcję do wyboru. Jak się zachować wobec tego, wobec takich pogłosek, takich przesłanek. Czasami by dane opcje dialogowe, opcje, co się stanie z naszej przyszłości, odblokować, musimy mieć konkretną cechę naszego bohatera, naszego aktualnego władcy, bo władcy umierają, są następcy tronu i tak dalej. Albo wcześniej coś wykonać, albo jakieś zasoby. To jest mnóstwo, mnóstwo takich wzajemnych powiązań. I potem umarł mi jeden, umarł mi drugi i nagle ja się źle czuję, ale mam siedemdziesiąt lat, wiecie, minus siedemset lat przed naszą erą, no mogę źle się czuć, nie? I nagle moi szpiedzy mi mówią, że to twoja córka, bo ja miałem trzy żony i ta z tą trzecią żoną miałem córkę, która już była dorosła, kiedy brałem ślub z tą trzecią żoną. No i to ta, która nie miała żadnych szans na odziedziczenie tronu, ze względu na moje wcześniejsze decyzje i na ze względu na charakter, który wylosowała gra oraz na moje relacje z tą córką właśnie, o której nie zadbałem, zamordowała pierwszego mojego syna, drugiego mojego syna i właśnie szpiedzy mówią, że ona stoi za tymi morderstwami. Ja już nie zdążyłem nic zrobić i sobie pomyślałem, okej, ja prawdopodobnie w przyszłej rundzie umieram, mój bohater, jak ja z nią coś zrobię, to mój ród umrze i przegram grę, więc jej pozwoliłem żyć.
W której grze macie takie warstwy fabularne, w której grze cywilizacyjnej? Albo inna rzecz. Moja, dzia- moja wnuczka, która przejęła tron tam ileś tam lat później, licząc od mojego pierwszego bohatera, którym grałem, e, dostała, e, miała męża od, od Greków, pochodzącego od Greków, i jego matka napisała, jest wielka sprawa, bardzo tajna, możemy się zjednoczyć, by podbić Babilonię, przybądź do nas na wyspę, tylko nikomu nic nie mów, zabierz tylko kilku żołnierzy, my zabierzemy kilku żołnierzy, tą ściśle tajne informacje, bo masz szpiegów w swoim dworze, ja w swoim też mam, ale jak się dogadamy, no i zaryzykowałem. Moja wnuczka tam popłynęła. Już nie wróciła. Okazało się, że to była pułapka i władczyni Grecji zrobiła mojej wnuczce, która na szczęście dorobiła się dwóch synów, więc e, dynastia nie umarła i dalej kontynuowałem swój rozwój. Ale ta warstwa jest po prostu genialna. Jest po prostu świetna. Tam wykreowało się tyle wspaniałych historii, jakbym teraz zrobić osobny materiał na temat historii, fabularnej historii mojego rodu i innych pobocznych rodów, co się działo w moim rzymskim państwie, bo grałem Rzymianami, no po prostu pierwsza klasa. Tam mniej ważne nie było te podboje, rozwoje technologiczne. Oczywiście ważne były, bo to prowadziło do zwycięstwa i tak dalej, i walki, i walki dynastyczne i tak dalej, ale to, to było po prostu, po prostu mięcho. Mięcho. Także świetna gra cywilizacyjna z genialną warstwą taką fabularną, dynastyczną. Jeśli będziecie mieli okazję zagrać w Old World, to serdecznie wam polecam, zważywszy, że jest mnóstwo modów do tej gry. Mnóstwo. Aż także tutaj nawet nie wiedziałem, co sobie włączać. I różne rasy i tak dalej. Mnóstwo niestety płatnych też modów, żeby grać nowymi dowódcami, nowymi e, tymi krainami, czyli nowymi narodami, e, żeby mieć jeszcze więcej wydarzeń losowych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli wpadniecie w Old World, to będziecie potem kupować wszystkie jak leci. Zapewniam was, zdecydowany kciuk w górę tej kategorii gier strategicznych cywilizacyjno-podobnych. No i czas na książki, a właściwie jedną i właściwie to słuchowisko. Czyli z podziałem na aktorów, e, naprawdę znane nazwiska aktorskie, ale o czym my tu mówimy? O Niezwyciężonym, czyli e, powieści autorstwa Stanisława Lema e, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, tak zerkam po prostu na, na notatki, którą to powieść ja już znałem. Nie czytałem jej, ale czytałem komiks, który opowiadał tą historię. Jest jeszcze całkiem świeża, bo chyba sprzed dwóch lat maksymalnie, gra komputerowa o tym samym tytule, też wydana, wykonana przez polskie wydawni, przez polskie studio i mam nadzieję ostatecznie jakby zamknąć ten tryptyk, czyli zagrać też tą grę ostatecznie, żeby jakby w trzech wersjach zobaczyć tą historię. I to jest historia stricte naukowa. Absolutnie to jest S F, przez duże S F. Eee, statek przybywa na planetę, na której zginął statek kilka lat temu. Inny, ludzki statek. No i próbują się dowiedzieć, co się stało ze statkiem, gdzie on jest, a jeśli go znajdziemy, to się, co się stało z członkami załogi, no bo nikt nie wysłał sygnału S O S i tak dalej, a to statek, no niemalże niezwyciężony, bo to nasz jest niezwyciężony, ale to ta sama klasa statku, ten, którego szukamy. No więc są rozważania natury, no nie tyle filozoficznej, już trochę też, ale natury naukowej, o rozwoju genetycznym, o generalnie rozwoju, rozwoju biologicznym różnych struktur, a o tym, jak może potoczyć się ewolucja, czy to biologiczna, czy to niebiologiczna, e, o tym przedziwnym świecie, na którym wylądowali nasi bohaterowie. E, jest też trochę wątków takich oso- osobistych, personalnych, głównego kapitana, nawigatora i tak dalej, i tak dalej. Jest dramatycznie. Oczywiście wszystko jest napisane w takim stylu, języku charakterystycznym dla Stanisława Lema, więc tu nie ma dużo emocjonujących wydarzeń, takich, które mają spowodować, że będziemy mocno przeżywać emocjonalnie te rzeczy, które tutaj otrzymujemy, ale raczej, żeby myśleć na ten temat, by nas zmusić do myślenia, czy to filozoficznego, czy naukowego, czy też rozkmin na temat właśnie natury, czy to człowieka, czy to generalnie rozwoju technologicznego na przykład, albo biologicznego, więc można się też trochę nauczyć, czy też zobaczyć, na jakim poziomie naukowym była ludzkość w okolicach tych lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, właśnie tutaj sześćdziesiątym czwartym, kiedy Lem to pisał, no bo teraz pewnie napisałby to w dużej mierze inaczej. Bardzo przyjemnie się to tego słuchało, choć miałem tam problem tego typu, że w ogóle narratorem jest Krystyna Czubówna, pierwsza klasa. Pierwsza klasa, świetnie. Natomiast miałem problem w tym konkretnym słuchowisku z głośnością. E, wszystkie dźwięki, które tutaj te zaimplementowano do tego słuchowiska, były głośne. Jak mówiła Krystyna Czubówna, było głośno. Kiedy odzywali się bohaterowie, to byli zdecydowanie ściszeni. Nie wiem, z czego to wynikało, ale miałem, musiałem się długo przestawiać, żeby tak, kiedy tylko byli bohaterowie, to ja musiałem się skupiać, co on tam mówi, co tam słychać. A jak podkręcałem głośność, to z kolei wszystkie te dźwięki, czy narratorka, czy w ogóle dźwięki otoczenia, które tutaj są licznie zaprezentowane, były dla mnie po prostu za głośne. Także tutaj, jeśli chodzi o warstwę wykonawczą tego słuchowiska, to moim zdaniem wyszło średnio, ale aktorzy dają radę. Mm, okej, Krystyna Czubówna, pierwsza klasa. No i sama historia, którą niby znałem, ale teraz dokładnie tego nie pamiętam w niuansach, bo na pewno nie jeśli chodzi o główną fabułę, ale w niuansach komiks chyba opowiada to ciut inaczej, niż jest to zaprezentowane w tym słuchowisku. Także kciuk w górę w ramach nadrabiania klasyków polskiego S F to tak. Nie ze wszystkiego yy, byłem zadowolony, jeśli chodzi o, o Lema. Mówiłem wam ostatnio, że nie przekonał mnie Solaris na przykład i byłem zawiedziony historią Solarisa, to tutaj, mimo tego, że znałem tą historię, to i tak bawiłem się dobrze, więc zdecydowany kciuk w górę.
No i na koniec system R P G, czyli Thorgal R P G. R P G w uniwersum Thorgala. Na kanale znajdziecie y, moją recenzję startera sprzed dwóch, trzech lat i moją recenzję całego podręcznika, którego dostałem w formie P D F-a od wydawnictwa Dark Rabbit, za co ponownie serdecznie dziękuję. E, a tutaj kilka słów takich już po tak naprawdę kilku miesiącach, no bo to była sytuacja z lutego, kiedy ogrywałem już jakby tą pier-, konkretny podręcznik i potem kręciłem swoją recenzję, e, tego już podręcznika gotowego, ostatecznej wersji. No teraz mamy końcówkę maja i ja w tego Thorgala gram. Może nie, że co tydzień, ale dosyć regularnie. Gram już chyba cztery czy pięć sesji, bo w Thorgala gramy wtedy, kiedy nasz główny event growy, a spotykamy się co tydzień, nie wypala, więc wtedy gramy w Thorgala i robimy takie krótkie sesje, trzy czterogodzinne właśnie takie wyprawy, jak to w komiksach Thorgala, na jedno, jedno strzała przygoda i gramy się świetnie. Mechanicznie to mi nie przeszkadza, o tak powiem. Kilka rozwa-, rozwiązań mechanicznych mi się naprawdę podoba, jak, e, przestój tak zwany, mechanika przestoju, czyli rozwój naszej osady, rozwiązanie, e, e, powiększanie więzi z konkretnymi mieszkańcami naszej osady, generalnie inwestowanie w tą osadę, by tam się rozwijała, była coraz bogatsza, coraz bardziej bezpieczna i w związku z tym, żeby te osoby, z którymi nasi bohaterowie się związali, byli coraz bardziej bezpieczni. Ta mechanika mi się podoba, mechanika, e, gniewu bogów, mamy taką specjalną, czyli tam bogowie wikingów patrzą złym okiem, generalnie rzecz biorąc, na to, że nasi bohaterowie nielegalnie korzystają z ich łaski. E, mechanika, e, czujności innych Atlantów, którzy mieszkają w tym uniwersum i czujności ich na to, co robią nasi bohaterowie. Po więcej zapraszam do mojej recenzji, natomiast teraz z perspektywy tych kilku miesięcy naprawdę bawię się bardzo dobrze, naprawdę świetnie się bawię. E, ten podręcznik nie wspiera wszystkiego i tutaj zgadzam się, że wciąż uważam, że jest trochę zbyt nastawiony tylko na pojedynki, na walkę, że brakuje więcej elementów takich związanych z inną formą scenariuszu. E, natomiast świetnie się bawię, może to jest kwestia po prostu ekipy, tego, że ja lubię ten uniwersum Thorgala, dobrze mi się to prowadzi, mam nadzieję, że moi gracze też się dobrze bawią, więc dla mnie spróbujcie, sprawdźcie, to jest taka inna wersja D and D mechanicznie, uproszczona dużo, ale też, y, nie uproszczona w taki chamski sposób, że po prostu pocięliśmy, tylko w oryginalny sposób, który po prostu ułatwia, upraszcza i walczy z ogromną losowością D and D. D and D jest mega dla mnie losowe i tutaj to losowość jest w sposób bardzo przyjemny, ograniczona. Ona tutaj dalej jest, absolutnie. I to w kategorii systemów losowych to jest to bliżej, m, e, jest to bliżej środka niż jakby tych najmniej losowych.
systemów, absolutnie, ale w porównaniu do D and D, czyli pierwotnego trzonu tej mechaniki, no to tutaj niebo a ziemia. Zdecydowanie niebo a ziemia. Zatem ja Wam Thorgal R P G serdecznie polecam. Serdecznie. Zdecydowany kciuk w górę. Słuchajcie, to jest wszystko, jeśli chodzi o tą drugą część podsumowania nerdowskiego luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Zapraszam na kolejne podsumowania, gdzie będziemy nadrabiać kolejne miesiące. No i generalnie na wszystkie materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.